A tam jest dziura. Też fajnie. I tak, kolejna dziura. No zobaczcie. Jedno wielkie wysypisko śmieci. 99% to kamienie i potłuczone szkło. I tak zaglądam tam do tej dziury i widzę dwie interesujące rzeczy. Uwielbiam chodzić po bagnach, trzęsawiskach, mokradłach. Ale w nieco lepszym stroju. W takim, w którym jak do tego wpadnę, to wiem, że tak szybko nie przecieknie. Teraz jest nieco lipa. Ale ładnie. Jednak było głębiej, aniżeli przypuszczałem. Tak było dobrze po kolana. A po kolana nie mam gumowców. Więc już wiecie, gdzie ta woda jest. Dzień kolejny przedzierania się przez... Co to jest? W lesie? Ryba na patyku. Co? No nie no. Co to jest? Ja tu skarbów szukam. A tu jest co? Ktoś się przedzierał przez krzoki i zgubił. No się pokuje, znając życie. A to chyba połamane jest coś. Takie sztuczne żyjątko. No dobra, zaraz gdzieś tam do śmietnika wrzucę. Ktoś nie nadep się nie zdziwił. Moim celem jest poszukiwanie w tych może krzaczorach jakichś dzikich wysypisk, które były wkopywane w ziemię, aby zobaczyć, czy jakichś profili ziemnych nie ma. Ale to wszystko są stare jakieś wysypiska, które są zarośnięte. O, ale widzę coś ciekawszego. O! Tu w tej dolinie musiała być osada. Ona jest ta dolina cała jest, że tak powiem, mocno przewalona ciężkim sprzętem, jak zalew budowano.
Ale widzę tam potężne, powywalane drzewa. Ale żeby się tam dostać, to muszę przez te bagno przejść. Chociaż nie. Chyba nie. Chyba nie będzie tak źle. Ale idealnie, wszystko tu jest gładkie po zimie. Może coś wykukam. O, i tego szukałem. Czegoś, żeby było widać czystą ziemię. Tak jak mówię, teren jest mocno przeobrażony. No ale jestem w dolinie, gdzie była chyba osada. 1000 lat temu. Pytanie, czy tu coś widać. Zdaję sobie sprawę, jak bardzo niebezpieczne jest łażenie w takich miejscach. Jakby tam ktoś, nie wiem, jakby te drzewo tam pękło, to podejrzewam, to klapnie. I mnie po prostu zamknie tutaj. Bo tak raczej to chyba będzie działało. Jakby tutaj to pękło po tej stronie, albo ktoś by to odciął, to to się klapnie z powrotem. Ale ja tu nic nie widzę. I tak, na ostatnim filmie tutaj przechodziłem, dokładnie w tym miejscu, mówiąc wam o tych ogniskach nad tym zalewem. No i co? Teraz przechodzę ponownie i teraz widać? Tak, ceramika. Myślałem trochę, że kamień, ale jednak nie. Jest to kawałek ceramiki. Ale taki malutki. Ciekawe, czy ta czarna ziemia, która tutaj jest, to jest, no właśnie, jakaś warstwa kulturowa rozwalona, bo sobie spływa. Czy to po prostu po ogniskach przez dziesiątki lat tutaj palonych nad zalewem. A to jest jeden z wielu reliktów, które sobie tutaj gdzieś zalega wśród śmieci z tej osady. Wystarczy, że się auto tu zakopie, które się zakopuje w sezonie <laughs> jedno za drugim. Dziury tu są kopane po metrze, żeby auto wyciągnąć. Wszystko to spływa, zresztą to są bardzo mocne spływy z tej góry. Zawsze jak potężne deszcze leją, to tu jest masę piachu naniesionego, ale również spłyniętego w drugą stronę. Ciekawe.
Też z kawałkiem zdobienia. W postaci kreski. Jest. Też taki archaiczny. Spalenizny dużo, no ale tak, jak mówię, tu kilkadziesiąt lat non-stop ogniska się paliły. Masa turystów. Ale pomocne krety. Jak to kret się może przysłużyć jakiemuś odkryciu. W tym wypadku ceramika, ale są i znane przypadki, gdzie krety jakieś skarby wywaliły na zewnątrz. Myślę, że ktoś z Was oglądający ten odcinek, moi drodzy widzowie, również w kretowinie coś wypatrzał. Dziś pozerkam w dziury. W rejonie grodu chcę pozerkać we wszystkie otwory, powkładać kamerę gdzie się tylko da. Ciekawe, czy coś wykukam. Jest tu niewyobrażalna masa śmieci. W tych wszystkich dziurach. Turyści nawtykali taką masę śmieci. No właśnie, czy to też dobre określenie turyści? Czy aby na pewno turysta wtyka? Czy może ktoś, kto chodzi i śmieci? Śmieci. Właśnie. Ktoś, kto chodzi i śmieci. Dobra, latarka jest potrzebna, kamera. Jedziemy z koksem. Czego tu nie ma? Puszka, butelka, konserwa. To na dzień dobry. Niesamowite jest to, że tak jak teraz jest tutaj masę śmieci, ludzie wrzucają śmieci, tak 1000 lat temu, gdy tu był ten wielki gród, ludzie tu mieszkali, również zapewne wrzucali jakieś śmieci. I może wzrokiem wypatrzę jakieś śmieci. Te bardzo, bardzo stare. Mam taką nadzieję.
Jednak coś widzę. Widzicie? Tu. Jest ceramika. I to ze zdobieniami. Dobra, zaraz ją tu odłożę. Tu był jeden fragment. I to chyba wszystko. Na powierzchni. A jednak. Dobra. Robimy foty. Fajne miejsce. Może coś z góry spadało. Chcę tam zerknąć, co tam jest. Ale tu się trzeba będzie... No właśnie. Czerwone rękawiczki na szczęście. O, taki czysty byłem. Czyli same kamienie. Jakaś flaszka tam leży. A tam jest dziura. Też fajnie.
A jednak? Nie, co to jest? A jednak coś jest, ale to takie mlekiem wapiennym pokryte. Wygląda jak kawał dzbanka, ale jakiś taki... Tak, to jest kawałek dzbanka, ale jakiś taki strasznie uwalony i nic na nim nie widać. Jak się wycofywałem, to naruszyłem tą ziemię i się pojawiło. Kolejny fragment. Kolejny kawałek ceramiki. Mchem zarósł, leżąc do góry nogami. Patrzę tam do tej dziury i między tymi kamieniami kieliszek leżał. Taki dziwny. Ciekawe, czy to jest wzór przedwojenny, ale chyba to jest przedwojenny kieliszek. I tak, kolejna dziura. No zobaczcie, jedno wielkie wysypisko śmieci. 99% to kamienie i potłuczone szkło. I tak zaglądam tam do tej dziury i widzę dwie interesujące rzeczy. Jedna po lewej. I zobaczę, czy to jest dobrze przemyślałem, czy nie. Uwaga. Nie. Czyli to? Nie, to jest kamień. Ale jest jeszcze jedna rzecz po prawej. Tylko czy ja tam sięgnę po to? Widzicie? Dobra, położę kamerę po tej. Trzeba jakoś to wydobyć. To jest. A jednak. Czyli tak jak teraz, to ktoś też 1000 lat temu coś tu wrzucił. Zaraz już tu położę. Kawał ceramiki. Kawałeczek.
W skale. W takim miejscu trochę niedziwne, ale mogło być coś innego. Chociaż może tam być coś innego, ale wypatrzyłem kawałek ceramiki. I tego tam może być więcej. O, tu będzie można zajrzeć. Co tam jest? Nie widzę, bo kamera. Dobra, potem na filmie zobaczę, jak będę montował. Dobra, już widzę. To nie skomentuję tego. Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam. Oczywiście, że mógłbym przejść tędy. Oczywiście. Ale gdzie bym ja tak fajnie wypucował buty i spodnie całe uwalone z gliny i z błota.